Witajcie w Strefie Brzmienia. Bohaterami dzisiejszego odcinka jest zespół Perspective Band, w którego studiu właśnie się znajdujemy. Zapraszamy!
Przez wiele lat funkcjonowaliśmy jako Blues Perspective, jako Blues Perspective Band e, nagraliśmy płytę e, Kiedy wrócą e, dawne dni. E, I, i w pewnym momencie postanowiliśmy zmienić tą nazwę już ostatecznie na Perspective Band, e, ponieważ zauważyliśmy, że e, część organizatorów imprez e, boi się muzyki bluesowej. Jest to muzyka w zasadzie niszowa i, e, i czasami na dużych imprezach dostawaliśmy odpowiedź, że jednak blues to jest taka muzyka dla wybranych i może nie zapewnić odpowiedniej frekwencji i tak dalej. A my w zasadzie nie gramy takiego stricte bluesa, więc, więc też nazywanie się zespołem bluesowym, czyli Blues Perspective Band, to było troszeczkę na, na wyrost, w związku z czym postanowiliśmy zmienić nazwę na bardziej uniwersalną, czyli na Perspective Band. Zespół jako taki powstał w roku dwa tysiące szesnastym, aczkolwiek z perkusistą, ze Sławkiem Mikluszką znamy się w zasadzie od dziecka. Graliśmy w różnych, w różnych składach, takich szkolnych i nieszkolnych, i nawet zdarzyło nam się występować przed, przed kilkoma znaczącymi gwiazdami w różnych projektach. Natomiast spotkaliśmy się w dwa tysiące szesnastym roku już jako dorośli i postanowiliśmy robić coś dla, dla własnej przyjemności. Zespół miał wtedy bazę w Środowiskowym Domu Kultury Akwarium.
Pewnie większość zespołów zaczynała w takich, w takich domach kultury. I, i, nas, i było nas wtedy trzech, perkusista, ja na gitarze i, i pianista, który, który z nami już nie gra od, od dłuższego czasu. I tak po prostu zespół co, co, co miesiąc czy co roku kogoś nowego tutaj jakby angażował i zapraszał do składu. No, część muzyków się zmieniła przez te lata i, no i w tej chwili stanęliśmy na sześcioosobowym składzie. Dwie gitary, perkusja, gitara basowa, harmonika ustna i, i piano, ewentualnie organy.
Bo tu nie wolno mieć racji, odpocząć i marzyć też, ani od życia wakacji już głowa boli mnie. A gdyby tak zostać tutaj i założyć stan Ameryki, a gdyby tak zostać tu i już, walczyć o kasę interesów full. A gdyby tak zostać tutaj i założyć stan Ameryki, a gdyby tak zostać tu i już, walczyć o kasę interesów full.
To był czysty przypadek, trafiłem do Marcina i całkiem przypadkiem kupił ode mnie jakieś tam akcesoria muzyczne, bo, bo tym się zajmuję na, y, za, zawodowo na co dzień. Y, I spotkaliśmy się, porozmawialiśmy chwilę o muzyce. Y, następne spotkanie już było takie, że Marcin zakłada skład nowy i, i potrzebuje gitarzysty basowego. Zapytał się, ja mówię, nie gram. Grałem na klawiszach, grałem na gitarze. Marcin stwierdził, że skoro mam gitarę basową, żebym przyszedł i, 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 i grał z nim. I tak się zaczęła przygoda.
Przyjaciele Marcina, z którymi do tej pory gra w takim składzie jazzowym, znaleźli moje ogłoszenie, które zawiesiłem w jakimś ze sklepów muzycznych w Rzeszowie, ponieważ no chyba z dwa lata nie grałem już w żadnym składzie, nie miałem z kim grać i stwierdziłem, że wezmę to w swoje ręce jako szukanie kogoś do wspólnej gry i zrobiłem takie ogłoszenie, właśnie napisałem, że szukam kogoś do, do grania bluesa, ewentualnie mogę przystąpić do zespołu, jeżeli ktoś by chciał i potrzebował harmonikarza do, do swojego składu oczywiście. No i stało się tak, że Heniek, ich perkusista jazzowy, właśnie zadzwonił do mnie, po czym odebrałem ten telefon i zgodziłem się przyjechać do nich na próbę, na tą próbę jazzową, do tego składu jazzowego, w którym właśnie Marcin jeszcze wcześniej grał też. I, no i tam poznałem Marcina, tatę Marcina, który jest też dobrym basistą i gra tam właśnie z tymi ludźmi.
Tam, tam się wszystko zaczęło, w tym składzie jazz, jazzowym, także jakby tutaj początkiem był ten jazz, aczkolwiek skończyło się właśnie na tym bluesie.
Ja nie znałem zupełnie nikogo, przyszedłem, mieliśmy próby w Domu Kultury. Przyszedłem zupełnie na świeżo, bo nigdy wcześniej nie grałem w zespole, także było to dla mnie zupełnie nowe doświadczenie, ale myślę, że poradziłem sobie w porządku. Byłem zadowolony z tego, jak, jak to wypadło, jak, jak gra się z innymi ludźmi, jak niesamowite rzeczy można stworzyć, grając wspólnie, mając do tej pory, nie mając porównania i grając do tej pory tylko w domu i dla siebie lub, lub dla jakiegoś wąskiego grona znajomych. Także dla mnie było to bardzo rozwijające doświadczenie, też wymagające dużo pracy z mojej strony. No jednak granie z, w zespole z różnymi osobami wymaga dostosowania harmonii, wymaga dostosowania e, sposobu gry, nowych technik, głośności, wypoziomowania, dostosowania się do reszty kolegów, ale jest to fascynujące doświadczenie.
Pierwsza próba była na zasadzie totalnego dżemu. Graliśmy, chłopaki grali numery, które są na płycie. Starałem się dopasować, zagrać coś po swojemu i, i w sumie zostało to w większej <laughs> części zaakceptowane. Brzmienie, sposób gry, technika.
Gramy taką muzykę blues rockową, właściwie bardziej rockową niż, niż bluesową, więc y, muzyka, która być może celuje też, też w młodszego odbiorcę niż, niż tylko bluesowa muzyka.
Każdy coś wnosił. Michał, który jest dobrym bluesmanem, Andrzej, który jest, jest wyśmienitym harmonikarzem bluesowym, bardziej wnieśli tą, tą, w tą, pociągnęli w tą stronę bluesową. Ja na przykład bardziej rockowe brzmienia wolę, więc tutaj szukamy, szukamy wspólnego, wspólnego brzmienia.
Ja jestem harmonikarzem samoukiem, uczyłem się sam grać na harmonijce.
No ze mną też była taka historia, że dwa lata grałem, nie wiedząc o żadnych tak naprawdę teoretycznych zasadach gry. I po dwóch latach poznałem Tomka Kiersnowskiego. Też pozdrawiam Tomka, bo ponieważ Tomek jest takim głównym moim mentorem <laughs> właśnie gry na harmonijce. No bez niego nie byłoby też mojej gry, tego bluesa przede wszystkim harmonijkowego, ponieważ on przekazał mi takie tajniki, jak zacząć w ogóle, jak mam zacząć grać bluesa.
Kiedy ktoś samotnie z bluesem płynie rzeką życia w dół. Kiedy ktoś samotnie z bluesem przemierza ludzki los. Wtedy taki dzień jak dziś nadaje jego życiu sens.
Dla mnie gra w zespole to pasja. Pasja życiowa, miejsce, w którym mogę oderwać się od rzeczywistości, miejsce, w którym jestem w stanie wyrazić samego siebie.
No muzyka przede wszystkim, no, tak dla mnie osobiście jest czymś takim, yy, można powiedzieć, yy, no przede wszystkim pasją, przede wszystkim pasją, yy, no czymś takim magicznym, bym, mógłbym powiedzieć, bo co, czymś, co daje taką energię na co dzień, taką nieraz, no, no taką niesamowitą energię w tej szarej codzienności.
Co nasza muzyka daje słuchaczom? Daje przede wszystkim taką, można powiedzieć, prawdę, ponieważ i teksty są prawdziwe, i muzyka jest, jest bardzo prawdziwa, grana na prawdziwych instrumentach, bez żadnych cyfrowych zabawek. Tutaj mamy trochę hopla na tym punkcie, ponieważ kupujemy jakieś wzmacniacze lampowe z lat pięćdziesiątych, gitary są z wysezonowanego drewna i tak dalej. No mamy naprawdę tutaj hopla na punkcie sprzętu i to sprzętu takiego, który, starego sprzętu, więc, więc w naszych dźwiękach na pewno słychać taki, taką naturalność.
Taką największą wartością to jest taka szczerość muzyczna w wykonywaniu utworów, czy to jest wokalista, czy to jest gitarzysta, czy to jest saksofonista, trębacz, radość z grania muzyki. To widać u, u muzyków, że sprawia im to ogromną przyjemność, że, że to To nie jest zagrane tylko po to, żeby nagrać płytę i zarobić kasę, tylko żeby dać ludziom szczęście, bo wielu muzyków daje mi szczęście, zadowolenie, chęć do robienia czegoś więcej w życiu niż rozwijania się, a przede wszystkim rozwijania się, bo jest bardzo dużo młodych muzyków w kraju, za granicą, którzy wprowadzają jakieś nowe style i, i bardzo, bardzo chętnie tego słucham i poznaję.
Największą wartością jest dla muzyki, tak, i największą wartością dla zespołu jest komunikacja z innymi ludźmi. Wywołanie emocji, dotarcie do ludzi, do widowni, sprawienie, żeby coś poczuli, żeby muzyka, którą gramy, oderwała ich od rzeczywistości, żeby wywołała refleksję, żeby poruszyła ich, ich prosto w serce.
Jeśli chodzi o zespoły takie, z którymi, z którymi graliśmy na scenie, to największym takim zespołem i największą nobilitacją dla nas to był zespół The Animals. Nie pamiętam dokładnie, w którym to było roku, ale był koncert na, na stadionie Stali. Pamiętam, że staliśmy wtedy za sceną z Arturem Gadowskim i nawet pochwalił nasz, nasz występ. Graliśmy my wtedy, Ira i The Animals. Także miałem okazję na scenie, tam przy tych wszystkich technicznych zabiegach ustawiania sprzętu, spotkać wokalistę Animalsów. I nawet zamieniliśmy kilka słów po angielsku, także, także to był jeden z takich fajnych momentów, które pamiętam.
Tell your children not to do what I have done. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. Well, I got one foot on the platform, the other foot on the train. I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain.
W tej chwili chcemy troszeczkę pójść w kierunku wykorzystania poezji w, w tej naszej muzyce i współpracuję z poetką z Przemyśla, jest to Bożena Spryńska, która pisze również teksty do mojego drugiego zespołu. I, no i ona mnie dosyć mocno zarzuca tymi swoimi tekstami, więc, więc pomysłów jest na piosenki dużo. Myślę, że zaowocuje to wkrótce kolejną płytą. W muzyce no przede wszystkim doceniam pomysłowość aranżacji, melodii i, I rytmów. To jest coś, co na pewno wpływa na, na jakość brzmienia. Na pewno ważna jest też warstwa tekstowa i, i też myślę, że teksty, które, które kapela czy, czy lider, wokalista śpiewa, jeśli nie są przez niego napisane, to przynajmniej powinny być spójne z jego wizją świata. To znaczy na pewno osoba, która zabiera się za bycie artystą, powinna mieć jakąś wizję i co, wiedzieć, co chce przekazać.
Czy słyszycie, jak z obłoków płynie blues? Dziwnie znane dla nas nuty rozbrzmiewają. Jeszcze kiedyś zaśpiewamy razem z nimi. Jeszcze kiedyś przecież cuda się zdarzają. Czy słyszycie, jak deszcz pada smętnym rytmem i po dachach spływa smutek wraz ze łzami? Wiatr w gałęziach miesza cicho żal z muzyką. Nie będziemy już na pewno tacy sami. Nie będziemy już na pewno tacy sami. Nie będziemy już na pewno tacy sami.
To jest debiutancka płyta zespołu Perspective Band, którą również możecie usłyszeć na serwisach streamingowych, a już tradycyjnie zapraszam Was na nasze konto społecznościowe na Facebooku i na portal T V P trzy Rzeszów, gdzie możecie zobaczyć wcześniejsze nasze odcinki. Do zobaczenia w strefie brzmienia.